Drodzy uczniowie, dzisiejszy wykład poświęcimy fascynującemu tematowi, jakim jest inwestowanie. Inwestowanie to proces, który pozwala nam nie tylko zabezpieczyć nasze finanse, ale też je pomnożyć. Wyobraźcie sobie, że jesteście jak kapitanowie własnych statków na morzu możliwości finansowych, a waszym zadaniem jest wybranie kursu, który najlepiej odpowiada waszym celom i oczekiwaniom. Po pierwsze, mamy inwestycje bezpośrednie, które można przyrównać do zakupu ziemi na własność. Kupujecie akcje firmy, stając się jej współwłaścicielem, lub nieruchomość, licząc na to, że ich wartość wzrośnie. To najprostsza forma inwestycji, ale wymaga od Was wiedzy i zrozumienia rynku, na którym działacie. Następnie są inwestycje pośrednie, które przypominają zatrudnianie doświadczonego kapitana, który poprowadzi Wasz statek, czyli fundusze inwestycyjne. Wkładacie swoje środki do wspólnego worka zarządzanego przez profesjonalistów, którzy decydują o alokacji kapitału. Jest to opcja dla tych z Was, którzy chcą inwestować, ale wolą powierzyć decyzję komuś z większym doświadczeniem. Istnieje też inwestowanie alternatywne, takie jak sztuka, antyki czy wina. To jest jak żeglowanie po mniej znanych wodach w poszukiwaniu skarbów. Są to aktywa, które nie zawsze podążają za tradycyjnymi rynkami i mogą stanowić świetne uzupełnienie portfela inwestycyjnego. Nie zapominajmy o obligacjach, które są podobne do pożyczania pieniędzy rządowi lub firmom z obietnicą zwrotu z odsetkami. Jest to mniej ryzykowna forma inwestycji, ale zazwyczaj oferująca niższe zyski niż akcja. Inwestycje mogą też przyjmować formę surowców, jak złoto, ropa naftowa czy zboża. To inwestowanie w podstawowe materiały potrzebne na całym świecie. Ale pamiętajcie, że ceny surowców mogą być bardzo zmienne i zależne od wielu globalnych czynników. W dobie cyfryzacji mamy także kryptowaluty, nowoczesne i pełne spekulacji inwestycje, które przyciągają swoją innowacyjnością i potencjałem dużych zysków, ale też wiążą się z dużym ryzykiem. Ostatnią formą są produkty strukturyzowane, które łączą różne typy inwestycji w jedną często skomplikowaną strukturę z określonym profilem ryzyka i potencjalnym zyskiem. Podczas gdy każda z tych form inwestowania ma swoje plusy i minusy, kluczowe jest, aby zrozumieć własną tolerancję na ryzyko i mieć jasno określony cel inwestycyjny. Dobre inwestowanie to takie, które odpowiada waszym indywidualnym potrzebom, planom na przyszłość i które realizujecie z pełną świadomością podjętych decyzji. Pamiętajcie, że żegluga po morzu inwestycji wymaga cierpliwości, wytrwałości i ciągłej edukacji. To nie sprint, a maraton, a kluczowe jest, aby nie poddawać się po pierwszej burzy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszego odkrywania świata finansów.